Film Joker stanowi ostrzeżenie przestrzegające przed upadkiem współczesnego zachodniego społeczeństwa. Dziś to ostrzeżenie nabiera szczególnego znaczenia, gdyż film precyzyjnie prognozuje, jak może dojść do rewolucji na Zachodzie. W kontekście ostatnich wydarzeń możemy być znacznie bliżej tego scenariusza, niż mogłoby się wydawać. Aby zrozumieć, o co chodzi, Joker przedstawia nam cztery wyraźne etapy upadku współczesnego społeczeństwa i to, co może wywołać poważną rewolucję w krajach pierwszego świata. Pierwszy etap następuje, gdy społeczeństwo przestaje być zjednoczone, gdy społeczności są niszczone, a samotność staje się normą. Ten proces jest już widoczny w pierwszej części filmu. Początkowe ujęcie Jokera rozpoczyna się od lustrzanego odbicia głównego bohatera, Artura. Z tego odbicia poznajemy sympatycznego mężczyznę, odczuwającego smutek i bezradność. To człowiek, który musi zakładać publiczną maskę, aby jak najlepiej wpasować się w społeczeństwo, w którym żyje. Film ukazuje nam powody, dla których Artur jest zmuszony do tego działania, otwierając dla nas okno na jego smutne życie. Artur pracuje w firmie o nazwie H H S, gdzie jest tanim klaunem aspirującym do artysty cyrkowego. Zamiast tego Artur poświęca swój czas na pajacowaniu ze znakami reklamowymi i wykonywaniu różnych dorywczych prac. Pewnego dnia pada on ofiarą grupy nastolatków, gdzie zostaje pobity i upokorzony kopaniem na betonie. W tej scenie dostrzegamy pierwsze pęknięcia w społeczeństwie miasta Gotham oraz konsekwencje braku jedności społecznej. Nikt nie próbuje pomóc Arturowi, pomimo że jest jasne, że został brutalnie potraktowany przez otaczających go ludzi. To jest jak lustro życia w zachodnich metropoliach, mające istotny wpływ na psychikę bohatera, jak i wielu innych ludzi będących w podobnej sytuacji. Aby zrozumieć tę sytuację, musimy sięgnąć po koncepcję znaną jako ja w lustrze. To socjologiczne pojęcie opisuje sposób, w jaki jednostka postrzega samą siebie w oparciu o to, jak zdaniem innych ludzi jest postrzegana. Proces ten rozwija się w trzech etapach, rozpoczynając się bardzo wcześnie w życiu. Jako dzieci stopniowo zauważamy, jak inni reagują na nasze zachowanie. Te reakcje są następnie przypisywane osądom na temat naszego zachowania. Ostatecznie jednostka kształtuje swoje własne pojęcie o sobie zgodnie z tym, jak uważa, że jest oceniana przez innych. Charles Cooley, socjolog, który jako pierwszy ukuł ten termin, uważał, że ten proces socjalizacji jest tym, co czyni nas ludźmi. Ale w Jokerze cała idea ja w lustrze została odwrócona do góry nogami. Samopoczucie Artura jest tak okropne, jest on przekonany przez działania innych ludzi, że jest nikim. Tworzy to pętlę sprzężenia zwrotnego, w której za każdym razem, gdy ktoś źle traktuje Artura, on błędnie wierzy, że jako człowiek nie ma żadnej wartości. A taki negatywny obraz swojej osoby prowadzi tylko do potęgującej się nienawiści do samego siebie.
Czemu film i postać Jokera jest tak popularna? Ponieważ w dzisiejszym świecie są miliony mężczyzn takich jak Artur. Obecnie cała nasza kultura tworzy pożywkę dla samotności, rozpaczy i chorób psychicznych. Jesteśmy skąpani w atomizującym społeczeństwo nihilizmie, promowanym przez celebrytów w społeczeństwie, które wmawia samotnym, zrozpaczonym młodym mężczyznom, że są bezwartościowymi, wykluczonymi dziwakami, którzy na nic nie zasługują. Hordy mężczyzn z symptomem odrzucenia są znakiem bardzo głębokiego problemu w naszym społeczeństwie. Pokazuje to następna scena, w której Artur rozmawia ze swoim terapeutą i pyta.
Is it just me? Or is it getting crazier out there?
Niestety rozmowa z terapeutą nie wydaje się zbytnio pomagać jego zdrowiu psychicznemu. Zamiast tego próbuje on bezskutecznie wyciągnąć receptę na wyższą dawkę siedmiu rodzajów psychotropów, które zażywa. W kolejnej scenie Artur wchodzi po długich schodach do swojego mieszkania, w którym mieszka z matką. Jest ona niemal fizycznie unieruchomiona, a także chora psychicznie. Artur musi sam się nią opiekować. Kiedy oboje jedzą razem kolację, włączają swój ulubiony program telewizyjny Na żywo z Murrayem Franklinem. Artur tak bardzo idealizuje gospodarza, że zaczyna sobie wyobrażać, jakby to było być wśród publiczności. W swoim śnie na jawie Artur wyobraża sobie, że siedzi wśród tłumu i krzyczy do Murraya, który prosi go, by wstał. Zaczyna opowiadać o opiece nad chorą matką, a wszystko po to, by usłyszeć niestosowne chichoty dochodzące z widowni. Jednak Murray natychmiast ich uspokaja i nawiązuje do historii Artura, mówiąc o tym, jak jego ojciec opuścił go jako dziecko, po czym zaprasza Artura na scenę i witając się z nim w gorącym uścisku. Następnego dnia Artur w pracy rozmawia ze swoim kolegą Randallem przed rozpoczęciem zmiany. Podczas rozmowy Artur wspomina o grupie nastolatków, którzy go napadli, a Randall oferuje mu broń do ochrony. Artur waha się, ale Randall nalega, więc Artur bierze broń. Tuż przed wyjściem Artur zostaje poproszony o zatrzymanie się w biurze swojego szefa. Po przybyciu na miejsce jego szef chłodno upomina go za utratę znaku reklamowego poprzedniego dnia. Artura wypełnia pusty uśmiech, podczas gdy jego szef zabiera mu z pensji pieniądze na kolejny znak. Widać jak na dłoni, że i nic mu w życiu nie wychodzi. Nie ma satysfakcji ze swojej pracy. Nie ma więzi z otaczającymi go ludźmi. Jest kompletnie niespełniony i pogrążony w nihilizmie. I tu właśnie wkracza drugi etap rewolucji społecznej. Etap urazy. Artur reprezentuje miliony samotnych mężczyzn, którzy zostali zdeptani przez społeczeństwo. Za każdym razem, gdy są poniżani, stają się coraz bardziej zniechęceni do społeczeństwa, które ich odrzuciło. Ta niechęć następnie gotuje się pod powierzchnią. W Jokerze wyraźnie widać, że dokładnie ten sam proces zachodzi w przypadku Artura. To potęguje rosnącą w nim urazę. I za każdym razem, gdy jest odczłowieczany w ten sposób, wypala to coraz bardziej jego delikatną osobowość. Samotność i negatywność, która rodzi się zarówno w jednostce, jak i społeczeństwie, prowadzą do masowej niechęci do społeczeństwa.
Nasze społeczeństwo zignorowało Artura i miliony podobnych mu mężczyzn, ale poza tym linie komunikacyjne między ludźmi całkowicie się załamały. Nie ma perspektyw dla mężczyzn takich jak Artur. Nie pozostało im nic, do czego mogliby się zwrócić. W książce Michela Foucaulta Szaleństwo i cywilizacja maluje się obraz, który jest uderzająco podobny do tego, o czym mówi film. Autor stwierdza, że szaleństwo lub choroba psychiczna nie jest problemem czysto biologicznym lub chemicznym, ale jest uznawana za taką przez współczesne społeczeństwo. Tak jak w naszej erze anulowanej kultury, gdzie nauczono nas, że ludzie, którzy myślą inaczej, są zagrożeniem dla społeczeństwa i że muszą być marginalizowani i zastraszani, aby milczeli. Istnieje wiele czynników wpływających na to, jak społeczeństwo postrzega i określa jednostki jako chore psychicznie. Ale dla Foucaulta doprowadziło to do zbyt uproszczonego spojrzenia na szaleństwo jako całość. Praktyka odrzucania tych, którzy myślą inaczej, pozbawiła ludzi możliwości interakcji z tymi osobami. A to pęknięcie w dialogu sprawia, że wiele osób nie jest w stanie rozmawiać o problemach niższej klasy społecznej i powodach ich rozczarowania, ani nawet ich zrozumieć. A to oczywiście prowadzi tylko do większej samotności i izolacji osób żyjących na obrzeżach społeczeństwa. Film ukazuje, jak społeczeństwo, które zawstydza młodych mężczyzn, jest w rzeczywistości odpowiedzialne za konsekwencje, jakie to przynosi. Pusta, pozbawiona znaczenia, syntetyczna kultura, która wykazuje jedynie złośliwą wrogość wobec prawdziwej ekspresji i autentyczności. Ten brak skutecznego dialogu publicznego jest wyraźnie widoczny w Jokerze. Artur jest ograniczony przez terapię, która stała się jego jedynym miejscem ucieczki od społeczeństwa. W pierwszej scenie z terapeutą jasne jest, że Artur nie otrzymuje żadnej rzeczywistej pomocy od systemu. Przez cały czas czuje się okropnie i wydaje się, że nawet jego leki nie działają. To, czego Artur naprawdę potrzebuje, to przyjaźń, miłość i wspólnota. Wszystko to niszczy radykalna atomizacja i rozpad społeczeństwa. Artur nie ma z kim porozmawiać ani jak wyrazić siebie, a to rozrywa go na strzępy. Ale jak pisał Foucault, nie ma już dialogu z ludźmi na obrzeżach. I to właśnie powoduje rosnącą niechęć w społeczeństwie, kiedy ogromne rzesze mężczyzn są całkowicie oderwane od otaczającego ich świata i zepchnięte w cień. Widzimy to w następnej scenie, gdy Artur wyładowuje swój gniew na śmietniku, kopiąc go w drodze do domu. Gdy Artur wraca do domu, przypadkiem spotyka dziewczynę w windzie, która przedstawia się jako Sophie. Dołącza do niej jej mała córka i zaczyna rozmawiać z Arturem. Jest to dla niego szokiem, a Artur ma trudności z utrzymaniem spokoju. Po tym, jak Sophie wygłasza kilka żartobliwych uwag na temat okropnego stanu ich budynku, udaje, że strzela sobie w głowę. Ten drobny ruch ręką sprawia, że Artur zakochuje się w niej po uszy. Gdyż jest to jedyna kobieta okazująca mu szczere uczucie, lub przynajmniej traktuje go jak człowieka. Tak naprawdę Artur jest zakochany w idei tego, kim mogłaby być. W umyśle Artura Sophie jest raczej obrazem doskonałości i bezpieczeństwa niż rzeczywistą osobą.
Ona jest ucieczką od okropnego, dystopijnego życia Artura, jedynym promykiem radości w jego ponurej, pustej egzystencji. Nasz antybohater nie ma wyższych celów. Jego życie składa się z poczucia nieadekwatności. Żyje on odrętwiale w nudnej egzystencji. Jedyne, czego może szukać, to ulgi, przyjemności i radości, a te są niepewne i krótkie. Artur musi więc chwytać się każdej możliwej radości i zagłuszyć nieznośny fakt, że całe jego życie jest pozbawione sensu. I to właśnie takie rzeczy prowadzą do powstania takiego zjawiska jak incel i rozwoju takich platform jak OnlyFans. Zjawisko to ogromnie wzrosło w ciągu ostatnich kilku lat. Wynika to z faktu, że ogromna część społeczeństwa jest całkowicie oderwana od ludzi, których widuje na co dzień. To właśnie ta samotność i brak celów sprawiają, że ludzie robią szalone rzeczy, aby odżywić swoją duszę. Ale te rozwiązania są zawsze tylko tymczasowe. Widzimy te rozwiązania, widzimy te przebłyski przyjemności jako zwykłe projekcje. W przypadku OnlyFans widz jedynie dostaje namiastkę kobiety, o której marzy. Tak żyją miliony mężczyzn, którym brakuje jakichkolwiek znaczących, romantycznych związków. Ci mężczyźni są wszędzie, mężczyźni, którzy wpadli w szczeliny społeczeństwa i zostali zredukowani do przygnębionych hedonistów. OnlyFans nigdy nie będzie wystarczającym substytutem prawdziwych więzi międzyludzkich. I jak prawie wszystkie przyjemności w końcu pozostawiają uczucie pustki w środku. Wszystkie czynniki, o których mówiliśmy, przyczyniają się do rozwoju zjawiska samotności, a to uczucie ustępuje miejsca gorzkiej nienawiści do społeczeństwa, które ich odizolowało. Platformy takie jak OnlyFans tylko potęgują problem tych samotnych mężczyzn. W prawdziwym świecie Artur również szuka pasożytniczej relacji z Sophie i zaczyna ją prześladować. Dzieje się tak do momentu, w którym Sophie to zauważa, gdy staje u drzwi mieszkania Artura, pytając, czy ją śledził. Artur nie ma pojęcia, jak wybrnąć z tej trudnej sytuacji, więc przyznaje się do tego, co robił. O dziwo, Sophie nie wydaje się tym zbytnio przejęta. Artur zaprasza ją do pobliskiego klubu komediowego, gdzie ćwiczy swój stand-up, aby nabrać pewności siebie. Jego występ staje się jednym wielkim niewypałem, a jedyną rzeczą, która idzie dobrze, jest to, że Sophie jest jedyną osobą na widowni, którą udało mu się rozbawić. Później życie Artura to równia pochyła. Wraca do pracy, występując w szpitalu dziecięcym. Wszystko wydaje się iść dobrze, dopóki broń, którą dostał od kolegi, wypada mu z kieszeni podczas tańca w szpitalu dziecięcym. Oczywiście incydent ten zostaje zgłoszony jego szefowi. Gdy ten się o tym dowiaduje, Artur zostaje zwolniony na miejscu. Co gorsza, przyjaciel Artura, człowiek, który faktycznie dał mu broń, twierdzi, że broń zawsze należała do Artura.
Zrozpaczony i mający niewiele do stracenia, Artur wybiera się na kolejną samotną przejażdżkę metrem do domu w pełnym makijażu klauna. Jest na dnie, prawie stracił wszystko, a każdego dnia jest traktowany coraz bardziej jak śmieć. Jego samoocena jest w strzępach, a jego delikatne wnętrze rozbite. Nie ma już nic do stracenia. Artur staje w obliczu przerażającej świadomości, że rutyna i znój jego życia, cały ból i strach prowadzą donikąd. Jego ciągła walka o lepsze życie poszła na marne. Wiara w przyszłe, lepsze, szczęśliwsze życie jest teraz całkowicie martwa. Co więc mu pozostało, skoro wszystkie jego przekonania oficjalnie umarły? W tym momencie rodzi się jego nowa tożsamość, nowy cel. Idea chaosu w jego głowie zaczyna się rozprzestrzeniać. I to właśnie w tych nowych przekonaniach traci on swoją własną pustkę i samotność. W rzeczywistości ten chaos jest jedyną rzeczą, która dodaje mu odwagi w ciemnościach jego psychiki. Tak właśnie rodzi się Joker. Po latach traumy nasz antybohater jest gotowy do eksplozji, a jego wewnętrzny chaos ma zamiar zepchnąć go w przepaść. Wszystko zaczyna się, gdy trzech bogatych japis próbują molestować bezbronną kobietę. Gdy stres w końcu dociera do głowy Artura, mimowolnie zaczyna się śmiać, co zauważa grupa mężczyzn. Przenosząc swoją agresję na Artura, ostatecznie scena kończy się jego pobiciem. Napastnicy nie wiedzą, że klaun w końcu osiągnął punkt krytyczny. Artur wyciąga broń i natychmiast strzela do swoich oprawców. Pod wpływem adrenaliny udaje się w pościg za ostatnim z oprawców, aby go wykończyć. Ale w przeciwieństwie do tego, co większość ludzi może czuć po odebraniu komuś życia, Artur znajduje teraz dziwne poczucie spokoju i zaczyna tańczyć samotnie przed lustrem w łazience. Ze względu na to, że ofiarami są wysoko postawieni japis z Wall Street. Wieści o tym szybko rozprzestrzeniają się na szczyt drabiny politycznej Gotham. Elity miasta na czele z Thomasem Wayne nie mają pojęcia, że ten incydent rozpali ogień pod miastem. Niepokoje społeczne wypływają na powierzchnię i coraz trudniej im zapobiec. Wygląda na to, że tysiące ludzi chowają się za maskami klaunów. A ci klauni to nie tylko bandyci. Są konsekwencją D L A społeczeństwa, które odwróciło się plecami do niższej klasy społecznej. Pokolenie frustracji, niepokoju, wzburzenia i wstrętu do rzekomo wysokiego standardu życia i nowoczesności. Standard życia, który obejmuje wyłącznie gwałtowną i złożoną stymulację zmysłów w każdej sekundzie dnia, powodując potrzebę coraz bardziej gwałtownej stymulacji. Pokolenie, które pragnie rozproszenia, tak wielu rozproszeń, jak to tylko możliwe w najkrótszym możliwym czasie. A wszystko to żyjąc w całkowitej izolacji od wszystkich, bez przywiązania do pracy czy społeczeństwa. Dla milionów tych ludzi staje się rzeczywistością to, że nie ma już wiary w społeczeństwo, w którym żyją. Dlatego jedynym wyjściem z ich rozpaczy jest całkowita rewolucja. To prowadzi nas do trzeciego etapu – niepokojów społecznych. Kiedy samotność i uraza stają się zbyt duże, by ludzie mogli sobie z nimi poradzić, zaczynają pojawiać się pęknięcia w społeczeństwie. Kolejna scena filmu daje nam wgląd w to, co to powoduje.
Wkrótce po tym Artur ponownie udaje się do swojego terapeuty i to, o czym mówi ta scena, wyjaśni nam R D Laing, który jest kontrowersyjną postacią w psychiatrii, ale jedna z jego głównych teorii dokładnie pasuje do tego, co Artur mówi w tej scenie. Artur wspomina,
Even I didn't know if I really existed.
R D Laing teoretyzował, że jedną z przyczyn schizofrenii jest niepewność ontologiczna, co oznacza brak pewności, czy faktycznie istniejemy. A jako mechanizm obronny przed tym egzystencjalnym problemem jaźń rozpada się na wiele kawałków. W Jokerze widzimy to dosłownie, gdy życie Artura pogrąża się w chaosie, a on sam staje się coraz bardziej niepewny tego, co naprawdę się dzieje. Wtedy jego osobowość rozpada się na dwie części. Artura i jego nową tożsamość, Jokera. I tutaj widzimy zmianę w Arturze. Wydaje się, że potwierdził sobie, że naprawdę istnieje, a powód jest jasny. Znalazł dowód w samym chaosie, który stworzył. Pierwszy znaczący wpływ na społeczeństwo nie został dokonany przez Artura, ale przez Jokera. Ten proces zachodzi również w prawdziwym świecie każdego dnia w postaci radykalizacji przekonań. Ludzie, którzy nie mają po co żyć, popadają w kryzys egzystencjalny i często rozwiązaniem stają się zgubne ideologie. Sprawy przybierają jeszcze gorszy obrót, gdy Artur odwiedza Sophie w jej mieszkaniu, która wydaje się przerażona na sam jego widok. Próbuje nawiązać rozmowę, ale ona odpowiada, że nawet nie wie, kim on jest, ponieważ cała ich relacja była tylko jego złudzeniem. Chociaż na szczęście dla Sophie, Artur jest w stanie się pozbierać i odejść, nie robiąc jej krzywdy. W tym momencie historii Artur naprawdę się degraduje. Ostatnie dobre rzeczy w jego życiu rozpłynęły się w ciągu kilku chwil. Gorzka prawda o jego prawdziwej rzeczywistości zniszczyła jego ostatki normalności. Wszystkie złudzenia dotyczące jego związku z Sophie rozpadły się na kawałki. Te ciągłe ciosy rozwijają tożsamość Jokera i jest to dokładnie ta droga, którą podąża wielu inceli. Proces radykalizacji jest niezwykle toksyczny, a w ślad za nim często podąża przemoc. Problemy społeczne takie jak ten prowadzą do przerażających katastrof, które widzimy w U S A w ostatnich latach. Pokolenie wyalienowanych, samotnych mężczyzn jest jedną z najbardziej niebezpiecznych zjawisk dla społeczeństwa, a Joker pokazuje to, gdy Artur przygotowuje się do występu w programie Murraya Franklina. W drodze do studia Artur zaczyna tańczyć na schodach, w pełni akceptując chaos, w którym się znalazł. Taniec przerywają ci sami detektywi, którzy przesłuchiwali go wcześniej. Widzą Artura i scenę, którą właśnie tworzy. Obaj ruszają, by go aresztować, ale on ucieka na stację metra, a po drodze zostaje nawet potrącony przez samochód. Gdy docierają do metra, prawie wszyscy w środku noszą maski klaunów, aby wtopić się w trwające protesty. Na szczęście pozwala to Arturowi wymknąć się prawu, a detektywi zostają zaatakowani przez wściekłą grupę pasażerów. Rebelia narasta, wszystkie gałęzie porządku w społeczeństwie wokół są powoli niszczone, gdy Artur w końcu dociera do studia telewizyjnego.
Będąc na miejscu, odgrywa swoją rolę głupiego idioty nieudacznika, a po zajęciu miejsca obok starszej pary, Artur otwarcie przyznaje na żywo w telewizji, że to on stał za atakiem w metrze. Broni się mówiąc,
If it was me dying on the sidewalk, you'd walk right over me.
oczywiście tak wpływowy człowiek jak Murray Franklin nie jest zbytnio przekonany do tych usprawiedliwień, ponieważ jest na szczycie społeczeństwa, jest elitą, status quo. To on czerpie korzyści z tego chorego społeczeństwa, a Artur już zdecydował, co zrobi dalej. Pyta więc Murraya, czy chce usłyszeć kolejny żart. Co otrzymujesz, gdy skrzyżujesz chorego psychicznie samotnika ze społeczeństwem, którego porzuca i traktuje jak śmiecia?
Get what you deserve!
Prowadzący to właśnie dostaje. To jest ostatni etap rewolucji, naciśnięcie na spust. To ta jedna akcja, która zburzy domek z kart. Dla Artura jest to ostateczne uwolnienie całego stłumionego gniewu i urazy, które w nim wrzały. Pokręcone katarsis, by odegrać się na społeczeństwie, które potraktowało go jak śmiecia. To działanie jest ostatnim etapem rewolucji, w którym rosnąca samotność i niechęć społeczeństwa osiąga punkt krytyczny. To czyni miasto Gotham tykającą bombą zegarową, a zakończenie życia kluczowego przywódcy establishmentu w telewizji na żywo jest więcej niż wystarczające, aby ją zdetonować. Dla setek tysięcy klaunów Murray jest uosobieniem społeczeństwa, które trzymało ich na dnie. I wydaje się, że taki wyzwalacz jest pozornie jedynym krokiem, którego jak na razie uniknęliśmy do tej pory w dzisiejszym świecie. Możemy mieć tylko nadzieję, że te zmiany w naszym społeczeństwie zostaną odwrócone, zanim będzie za późno, ponieważ w ostatniej części filmu widzimy konsekwencje tej rewolucji. Następuje chaos, a w całym Gotham wybuchają zamieszki. Z tyłu policyjnego radiowozu Artur widzi skalę przewrotu, który spowodował, i wywołuje to uśmiech na jego twarzy. Wygląda na to, że Artur jest na drodze do dożywotniej odsiadki, dopóki porwana karetka nie uderza w radiowóz, zabijając dwóch policjantów. Następnie protestujący wynoszą nieprzytomnego Artura z wraku i kładą go delikatnie na masce samochodu. Po kilku sekundach Artur rozgląda się po ogromnym tłumie, który się uformował. W tym momencie przestaje istnieć. Zaczyna się jego nowa tożsamość, jego nowa wiara, jego nowa nadzieja na lepszy świat. I tak zaczyna tańczyć w podobny sposób jak wcześniej, rysując uśmiech krwią na ustach, a tłum wiwatuje, widząc swojego Mesjasza. Pod koniec filmu Joker zostaje uwięziony w Arkham Asylum, gdzie jest przesłuchiwany. Opowiada psychologowi swoją historię, gdy nagle zaczyna się śmiać. Przesłuchująca chce wiedzieć, co jest takie zabawne, ale Joker odpowiada, że Chwilę później wychodzi z pokoju, a film kończy się ujęciem korytarza, w którym Artur idzie w kierunku okna wypełnionego światłem, pozostawiając za sobą krwawe ślady. Czy nadejdzie moment, gdy zobaczymy ten pokręcony bieg wydarzeń w naszym własnym świecie? Coś musi zostać zrobione, aby powstrzymać taki scenariusz wydarzeń. W przeciwnym razie film Joker może zmienić się ze zwykłego ostrzeżenia w proroczy obraz przyszłości. Pozdrawiamy bracia i siostry. Afirmacje. Alfa.